Witajcie kochani, witam Was ponownie w mojej kuchni. W odpowiedzi na Wasze prośby, pytania przygotuję dla Was dzisiaj nowe danie z kuchni włoskiej. Pewnie niektóre z Was już je doskonale znają. Jest to danie szybkie, łatwe, a przede wszystkim bardzo smaczne. O czym tutaj mowa? O risotto ai funghi porcini. Co to takiego? Funghi porcini to, moi drodzy, nic innego jak prawdziwki, które tutaj mam już przygotowane w miseczce. I może od razu do rzeczy. Co będziemy potrzebować? Więc będziemy potrzebować cebulkę, którą mam już tutaj pokrojoną w kosteczkę, grzybki, fung, najlepiej, jeżeli są to właśnie prawdziwki. Tutaj mamy litr rosołku grzybowego, takiego zwykłego bulionu grzybowego. Na litr wody wrzuciłam dwie kostki. Następnie białe wino. Ja mam tutaj kartonik 0,25 litra. Zwykły ryż. Ja mam tutaj arborio, który właśnie nadaje się doskonale na risotto. I kochani, oliwa z oliwek. I cóż, może zaczynamy od razu. Ja sobie tutaj zwiększę troszeczkę gaz. I na patelnię wlewamy odrobinę oliwy z oliwek. I poczekamy, aż ona nam się troszeczkę podgrzeje. I wrzucimy na to naszą cebulkę. Tak jak mówię, jest to danie bardzo dobre. Ja uwielbiam w ogóle kuchnię włoską i risotto je tutaj się na pierwsze danie. W ten oto sposób rozgrzewamy odrobinę oliwę. Jest to takie danie może jesienne bardziej, bo fajnie, jeżeli są te grzybki świeże. Ja niestety takowych nie posiadam. Do grzybu do lasu na grzyby też nie za bardzo lubię chodzić. Byłam może dwa razy w życiu. Chyba tak, z moim tatą w Polsce. Pamiętam, jaka byłam zła, jak on ciągle znajdował. I już sobie wrzucam moją cebulkę. Okej. I smażymy. Ja pamiętam, a wracając właśnie do tych grzybów, jaka byłam zła, ludzie, jak mój tato znajdywał grzyba, a ja nie mogłam go widzieć. I przeszłam koło niego, słuchajcie, przeszłam koło niego i go nie widziałam, a następnie szedł mój tato i go znalazł. Więc co robiłam? Podkradałam się za nim, słuchajcie, i z jego koszyka wyciągałam jednego grzyba, przykładałam go do ziemi I cieszyłam się, udając, że go znalazłam. Mój tato pewnie oczywiście wiedział, o co chodzi, co takiego robię, ale słuchajcie, nigdy nie dał po sobie znać. Mówił, raz przegratulował, wow, w końcu znalazłaś grzyba, super. No i co, moi kochani, tutaj sobie tą cebulkę troszkę mieszamy, poczekamy, aż się odrobinę zeszkli i będziemy dodawać nasze grzybki. Tak jak mówię, fajnie jak te grzybki są właśnie świeże, bo wtedy mają taki bardziej mocniejszy aromat, zapach. Ale słuchajcie, trzeba cieszyć się z tego, co się ma. Więc ja robię z mrożonych i risotto wychodzi równie dobre, równie smaczne. Także chyba nie ma co narzekać. I tak sobie, kochani, nasza cebulka się nam tutaj troszeczkę podsmaży. Nie musi się ona tak podsmażyć, podsmażyć. Chcemy, żeby się nam ona po prostu zeszkliła. Szczerze powiedziawszy, lepsza byłaby też do tego zwykła biała cebulka, ale że tak w sumie mi na szybko przyszedł ten pomysł, żeby właśnie nagrać dla Was to risotto, jak się przygotowuje i zobaczyłam, że nie mam białej cebuli, mam tylko czerwoną, więc z takiej zrobię. Aczkolwiek jeżeli macie białą, to myślę, że chyba w tym momencie lepsza jest ta biała cebulka. I tutaj nam się smaży, smaży, smaży. I później do tego za chwilę, kochani, dodamy grzybki. I jak te grzybki będą już podsmażone, to do Was wrócę, żeby pokazać Wam, co robię jako krok następny. Ok, kochani, i tak jak widzicie, nasza cebulka z naszymi grzybkami są już podsmażone. I teraz co robimy? Wsypujemy do tego ryż. Zwykły, surowy, nieugotowany ryż. Jeżeli zapytacie mnie o miarę, słuchajcie, ja Wam szczerze powiem, że ja zawsze nie mam miary. Słuchajcie, nie mam miary na ten ryż. Zawsze go dam albo za dużo, albo za mało. Słuchajcie, zaraz Wam o tym powiem. Teraz co robię? Zalewam to wszystko białym winkiem. Okej. Super. I teraz sobie mieszamy. I po prostu to winko ma nam wparować w ten ryż, a raczej może wyparować z patelni. I wtedy będziemy dalej działać. Słuchajcie, powiem Wam, co z tym ryżem, z tą miarą. Wiecie co, teraz mi się właśnie wydaje, że kurczę, jest go znowu za mało. No nic, troszkę go dosypię.
Ale tak jak Wam mówię, nie mam miary, już wszystko wsypię. Dobra, najwyżej będziemy jeść 2 dni. <laughs> Ale tak jak Wam mówię, słuchajcie, ja nie mam miary, naprawdę. Zawsze robię sobie tak mniej więcej, że na jedną osobę daję sobie po prostu taką moją garstkę ryżu. O coś takiego po prostu i wrzucam to na patelnię. Bo tak jak Wam mówię, nie potrafię nigdy wycelować dokładnie, ile tego będzie. Jak zrobię mniej, to jest za mało, jak dodam więcej, to jest za dużo i zostaje. Ale przecież to się nie zmarnuje, prawda? Zawsze można zjeść sobie jeszcze na kolację, czy też na następny dzień. I tak, kochani moi, tą cebulkę, te grzybki i ten ryż zalałyśmy sobie białym winem i czekamy, mieszamy troszkę. Czekamy, czekamy, aż po prostu to białe winko nam wyparuje. Można oczywiście też robić bez białego wina, jeżeli to risotto będą jeść małe dzieci, to znaczy małe dzieci to pewno nie, ze względu na zawartość grzybów. Ale jeżeli ktoś z Was nie lubi, można oczywiście zrobić też bez białego wina. Po co to białe wino? Dla dodania takiego aromatu i może wyjątkowego smaku troszeczkę. Aczkolwiek, tak jak mówię, nic się nie stanie, jak tego białego wina po prostu nie dodacie. I sobie tutaj mieszamy to od czasu do czasu. W ten sposób, zresztą sposób jak sposób mieszania, jak sposób mieszania, każdy ma swój, jedni mieszają w tą stronę. Powiem Wam, właśnie mój mąż zawsze miesza w lewo. Jak mnie to złości, to znaczy złości. Może nie tyle co złości, tylko zawsze się go pytam, czego mieszasz w lewą stronę? Jak to w lewą stronę można mieszać? Ja zawsze nie wiem. Mieszam tak, jak chodzi zegarek. <laughs> I już jak nam to winko wyparuje stąd, słuchajcie, to będziemy sobie podlewać to cały czas właśnie tym przygotowanym wcześniej rosołkiem grzybowym. Można oczywiście dać jeden grzybowy, jeden jakiś warzywny rosołek, czy może też jakiś, nie wiem, skóry czy cielęcy. Ja nigdy nie mieszam akurat do tego risotto. Daję zawsze 2 rosołki grzybowe dla podbicia jeszcze tego właśnie smaku i zapachu grzybków. Jest to właśnie troszeczkę, ja wiem, czy czasochłonne, może nie, no tak czas przygotowania zajmuje mi mniej więcej około 30 minut, tak żeby już było gotowe po prostu, żeby się znalazło na talerzyku gotowe do spożycia.
Czyli ja wiem, czy to tak dużo? Chyba nie, no bo nawet gotując jakąś zupę, czy przygotowując jakieś mięsko, to musimy chyba więcej czasu poświęcić, prawda? Tutaj jedyny problem jest taki właśnie, że musimy stać i dość często to mieszać, żeby nam po prostu nie przywarło to wszystko do patelni i żeby najzwyczajniej w świecie nam się nie przypaliło. I tak, kochani, widzicie, że już prawie to winko wyparowało. Dlatego ja teraz sięgam po mój rosołek i tak jak mówię, troszeczkę tym rosołkiem podlewamy tak, aby wszystko było przykryte właśnie tym rosołkiem. Mieszamy i po prostu czekamy. Jak ten rosołek zacznie nam wyparowywać, to znowu musimy go dolać, znowu i później znowu zamieszamy. Poczekamy chwilkę, rosołek wyparuje i znowu tego rosołku dolewamy, tak żeby po prostu całość tego rosołku zużyć. I cóż, ja tak sobie będę dolewać i mieszać i zobaczymy się, kochani, jak już w ostatniej fazie przygotowania risotto. Pokażę Wam, co dodaję na koniec i może jak się prezentuje później na talerzu to risotto. Także zapraszam, kochani. Słuchajcie, i tak właśnie oto wygląda moje risotto. Jak widzicie, zużyłam już cały rosołek. Tutaj jest dowód, pusty pojemniczek. I tak jak Wam mówiłam, <laughs> słuchajcie, widzicie doskonale, że brak mi miary. Boże, gdzież tyle risotto na dwie osoby? No cóż, ale tak jak mówiłam, będziemy jeść 2 dni. I tak, ryż już jest miękki, rosołku już nie ma. No a głównie chodzi o to właśnie, żeby ten ryż był miękki. I ja sobie, kochani, dodaję, tutaj mam naszykowane masełko, taką oto porcyjkę zwykłego masła. I mieszamy. To masełko zaraz nam się rozpuści. I dodaję też, kochani, zieloną pietruszkę. Oczywiście można użyć świeżą. Ja zużywam zapasy, które sobie pomroziłam przed zimą. Też jest smaczna, fajna. Więc wszystko razem mieszamy. Ta pietruszka jest tu jeszcze mi troszeczkę zamarznięta, ale to nic, zaraz się rozpuści. Teraz mieszamy już właśnie cały czas, bo już teraz bardzo mocno przywiera nam to do patelni.
W ten sposób. I kochani, danie gotowe. Dajcie znać bardzo proszę, czy Wam się podobało. Jeśli wypróbujecie, to koniecznie napiszcie mi, czy Wam posmakowało. Jeżeli są wśród Was osoby, które robią już takie risotto, może w inny sposób, to też piszcie. Chętnie wypróbuję Waszych wersji. A tymczasem, moi kochani, tutaj jeszcze sobie mieszamy. O, ja sobie wezmę talerzyk i tutaj już ubiorę taką sobie chocheleczkę. Daję na talerz. O, posypujemy wszystko tartym parmezanem. I tak się to wszystko prezentuje, moi kochani. Uwierzcie mi na słowo, że jest pyszne. Ja tymczasem żegnam się już z Wami. Do następnego razu. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj jeszcze jeden nagrać filmik z tagiem, ponieważ zostałam zatagowana. Tak więc, kochani, czekajcie, na pewno pojawią się następne filmiki. Jeżeli Wam odpowiadają te filmiki kulinarne, to piszcie. Postaram się w miarę możliwości nagrywać częściej coś pysznego. Trzymajcie się cieplutko, buziaki kochani, pa pa.